Moi drodzy, takie aktualizacje, jakie widziałem dzisiaj, o które nikt nigdy nie pytał i nikt nigdy nie potrzebował, ale Gameforge i tak to wprowadził, bo dba o nas, o tą społeczność, ku... O, nowe koło Halloween, ty. Mm, możliwe nagrody, nagrody miotła. Dzielnego Tiki, lizak magii. <laughs> Zaczarowana miotła. Zielona skrzy skrzynka, chyba jedno z gorszych kół, jakie widziałem. Nie no, było lepsze z Bengalem. Moi drodzy, powiem wam, że jestem trochę w szoku, gdyż ceny kuponów S M nie staniały tak, jak oczekiwałem. No właśnie, ku-, zauważyłem, że dużo ludzi chyba zaczęło skupować te kupony, bo jak na początku mi się udało, Jakub po-, zaczął nagrywać, ja będę musiał chyba po siedem wonów kupować, powiem wam szczerze. Ale i tak jestem zawiedziony, bo myślałem, że zejdzie do, do sześciu. Tak oczekiwałem. Więc no nie zarobię zbyt dużo, powiem wam szczerze. Jeszcze chwilę poczekamy najwyżej. Kupię sobie te, yy, te rzeczy i zobaczymy. Nie wiem, kurwa, czy kupować po siedem wonów. Pewnie będę musiał, nie? No ale zawiodłem się trochę. Kupmy tak. Kupmy tak troszkę i, i mam nadzieję, że ktoś jeszcze obniży tą cenę. No bo wiecie, no zarobię dwa wony na jednej sztuce, nie? Nie ma szału, ku-. Liczyłem na więcej, liczyłem na więcej, zawiodłem się. No, czyżbym kurwa sprzedał moje rękawice? <laughs> Ha, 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 uuu! Rękawice poszły za dwieście pięćdziesiąt. Oh yeah, motherfucker. Jakub władca szparek. Ale jestem bogaty. Je, nie mogę doczekać, jak to prze na ostrze i ch-, z tego będę miał i znowu depresja przez najbliższe dwa tygodnie i zero chęci do gry. Fajnie. Moi drodzy, teraz przepalimy, wejdzie nam i będziemy mieli wony na E Q. <laughs> Na pewno, kurwa. <laughs> Dobra, żeśmy się pośmiali. Dobra, na rozgrzewkę, żebyśmy się wkurzyli. Eee, spalmy broń, żeby wiecie, mieć chęci do gry. <laughs> Moi drodzy, każdy wie, że ta broń prędzej ja p***nę fikoła niż to ulepszy się, więc te wszystkie wony to wyklikamy sobie ładnie. Dobra, zobaczmy, co tu jest do kupienia.
Byle co w sumie, powiem wam szczerze, bym potrzebował. No taki naszyjnik pod bosiki by się przydał. To jest ta szamanica. sześć siedem możesz wymieszać. Panie, wiesz jak ciężko trafić coś dobrego w sześć siedem? To nie zdaję sprawy. No nic, to bym kupił i zmiksował sześć siedem. To znaczy, że y, item może mieć dziesięć precyzji albo czternaście. czternaście powoduje, że to jest podwójna precyzja. Dobra, kupimy ten. Bo jeden pięć wytasowane. Może być. Tylko yy, sześć siedem muszę miksnąć, bo metiny... Jak będę bił metiny na serpencie albo coś, to sobie tego będę zakładał. Yy... No to sprawdźmy, nie? Wartość ataku albo atak na bossy, nie? Metiny nie potrzebuję, bo to jest talizman na bossy. Na wieżę Sungma na bossy oraz na, na, na serpenta, dlatego chcę to zmiksować, bo na metiny to ja mam to. Wiecie jak to jest. Super idzie, widzowie. jeden procent znowu. A to umiejętności to ma, o, dwa procent. Déjà vu. cztery metiny. Ja nie chcę metiny. Powiem wam, ciężko to widzę. trzy procent atak na bossy. Liczę na farta. Chciałbym cztery przynajmniej. cztery mnie satysfakcjonuje, trzy. Jakbym miał dwadzieścia albo trzydzieści wartości więcej. Liczę na farta, widzowie. Albo wartość czterdzieści, albo cztery na bossy. Minimum. Eee... Dobra, kur... jedziemy dalej. P*** to będę żałował. Umy, kur... czemu nie atak? Gdyby była piątka, to bym sprzedał. Szamanicy by kupili ode mnie. Czwórka to już jest takie se. Widzowie, już żałuję, nie? Ta, broń plus osiemnaście.
To samo co kupiłem, tylko że sto pięćdziesiąt H P mniej, czy tam sto H P mniej. Chuj, gierko, nie? Ja p***. Ostatnia szansa, widzowie. Jak się nie uda, to ja się poddaję, ten dzień jest z***a. Nic już nie tykam dzisiaj. Dobra, jak nie odda, daję ci bana, k***a, Paweł. Pamiętajcie, nick Paweł. Módl się, k***a, bo namówiłeś. Lepiej kupić gotowca. No ja p***, nie chcę metiny. Daj k***a inny bonus maksymalnie, nie metiny. <laughs> K***a, gro. Super. Ile taki chodzi z wartością magicznego ataku? A pie... nie wiem. Super. A mógłbyś dać e, coś dobrego? Czy za dużo e, pragnę? Nienawidzę was, widzowie. <laughs> Wiecie co? Zos- ja p*** to. Jadę już do zera. Najwyżej to wyp... na glebę i idę spać. trzy procent. Jak sprawdzić, ile to daje? Tyle won wyjąłem, że miał perfekta za to. To jest właśnie cebula, wiecie? Tak właśnie działa cebula. Przepłaciłem kurwa swoje własne życzenie, bo jestem d***em. Nigdy więcej kurwa cebuli u mnie. <laughs> Czyli pięćdziesiąt wartości to jest trzy procent. Super. Dobra, najwyżej zostawimy to na kiedyś, nie wiem. Trudno. Będzie moja inwestycja, która yy, będzie moim blamażem, kurwa, nie? <laughs> Jak ja tej gry, kurwa, nienawidzę, to jest chuj, nie? <laughs> Nie będę strzelał, bo to nie jest nic nie warte po prostu. Zostawię to, niech se będzie. Powiem wam, że na te naszyjniki by, by, byłoby mnie stać tyle wy... To są na umy, nie? Widzicie, nawet na umy nie weszło. Też bym na tym zarobił, gdyby na umy weszło. No to po prostu, no to jest R N G, widzowie. Ta gra to k***a, nie? I tyle. Ta, sprzedałem. I właśnie przedałem to, co sprzedałem. Dobra, żeby, żeby ten dzień zakończyć pełnym sukcesem. Wiecie. Takim, wiecie, pełnym. Ulepszmy se k***a jeszcze raz. Tak, żeby uśmiech na twarzy Jakubcia nie schodził do rana. Jedno ulepszenie mogę przepłacić. Tak, ulepszmy se, wiecie, żeby na serduszku się milej zrobiło, wiecie? Tak, tak, tak sympatycznie się było po prostu. <laughs> Piękna gierka, motywacja do dalszej gry, chęci do życia i w ogóle. <laughs> Tyle powiem. Pewnie doszły was słuchy, że była piękna aktualizacja e, na Metinku. Ktoś z was pewnie słyszał. Moi drodzy, to już wam pokazuję. Więc tak, aktualizacja, moi drodzy, dwadzieścia dwa kropka trzy, która wprowadza rzeczy, które nikt nie potrzebuje i nikt nie chciał. Zaraz sobie zobaczymy, jak te rzeczy wyglądają. Moi drodzy, pierwsza e, nowość to jest, uwaga, zmiana modeli broni. GameFo doszedł do wniosku, że gra potrzebuje liftingu broni, której i tak nikt nie używa, bo każdy ma nakładkę, więc i tak nikt ich nie widzi. Bo wiecie, fajnie, że, serpe, że, że ostrze serpenta, czy tam daggery serpenta wyglądają inaczej. No spoko, nie? Ale k***a, no kto będzie nosił te bronie bez nakładki? No kto? Dobra, jedziemy dalej. Yy, system energii, chodzi o kryształy, zwiększa teraz również bonus do talizmanów i rękawic. No i to właśnie teraz sprawdzimy, jak to k***a funkcjonuje, bo jestem ciekawy. Ta, mam, mam włączoną optymalizację, chyba że mi się znowu wyłączyła. Moi drodzy, mam wydajność włączoną. Zmiany na plus. <laughs> Żadnych, ale zaraz do tego przejdziemy, nie? Zaraz do tego przejdziemy. Kryształ energii powinien mieć wpływ na mój żywioł. Ile ja mam na, na, na lód? Na lód mam sto, sto trzy procent. Czyli uruchamiając y, kryształ energii, Nie wiem, czy tak liczy. Też to niby liczy yy, jeden przecinek pięć, jeżeli chodzi o yy, bonusy w rękawicy, czyli precyzję też powinien mieć większą. Nie wiem, czy tak to działa. siedemdziesiąt sześć i sto trzy. Uwaga. Ale to są jakieś statystyki ukryte, czy co? I, i, skąd mam wiedzieć, że to działa? Musiałbym po damage'u sprawdzić chyba. Bo tak to nie działa. sto trzy dalej mam. Dzięki. Nie, nie, nie mam pojęcia, jak mam to sprawdzić. Bo no powinno mi dać przynajmniej siedem procent. Nie no, więcej siedem procent yy, na, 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 na loot, ale nie wiem, jak to sprawdzić. Poprawiono wydajność gry podczas odwiedzania sklepów, to już widzieliście, nie? Yy, nowe typy animacji, czyli opcja zostawiona domyślnie nie powoduje żadnych zmian. Po wybraniu tej opcji wydajność gry zostanie zwiększona, gdy na ekranie wyświetlanych będzie wiele potworów. Przetestuję na laptopie w nocy, jak zostawię autołowy. Yy, różne bronie mają teraz, są przerobione i mają teraz nowy, ulepszony wygląd. Nie, hashtag nikogo. Więcej typów przedmiotów liczy się teraz w codziennej misji, wzmocnij przedmiot. Gdy postać traci punkty doświadczenia, pojawi się teraz odpowiednie powiadomienie. A że niby gdzie, na środku ekranu? K***a? Lol. Nie, nie, nie wiem. Gdzie teraz? Ktoś z was już y, się tam zabił od moba i gdzie to powiadomienie się wyświetla, bo ja nie mogę tego sprawdzić. Y, ikony umiejętności konnych pokazują teraz prawidłowy czas regeneracji. Kto to k***a sprawdza? W sensie, czy, wy, czy ktoś z was sprawdza, za ile się... Oni takie k***a rzeczy naprawiają, no, no kto, no kto takie rzeczy zgłasza? O, nie działa mi czas pokazywania regeneracji skilli konnych. Kto na to k***a patrzy, jak to jest, działa w tle? Podczas korzystania z pakietu powiązany komunikat nie jest już wyświetlany podwójnie. Naprawiono błąd graficzny maski oddechowej dla postaci żeńskich. Fryzury szamanek przy oglądaniu przez innego gracza nie zawierają już błędów graficznych. Boże, oni sobie biorą jak rzeczy, które wiedzą, że i tak nikt na to nie spojrzy, wypisują to jakąś listę, bo i tak tego nikt nie sprawdzi, czy to zrobili. I fajrant, nie? I potem szefowi patrz, kurwa, ja tu rzeczy naprawiłem. No, no, no zobacz, szefu, no zobacz, no tak, tak to musi działać, bo ja nie wierzę. Pewno błędy graficzne związane z fryzurą kucyka, gdy była używana z ubraniem mądrego smoka, bla bla bla. Czyli źle się wyświetlała, super. Zaczarowanie żywiołu jest teraz prawidłowo w umieszczeniach. Umiejętności ognisty duch, mroczna ochrona, czerwone ostrze i dusza purpurowego wilka są ponownie wyświetlane i wykonywane poprawnie. No mi się niekiedy resetowała animacja, ale nie wiem. Debuff hydry działa teraz w lochu, obrona statku. Jaki debuff?
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Dekoracje eventów pojawiają się ponownie we właściwych pozycjach. Negatywne efekty nie pozostają już na potworach, gdy, gra, gdy gracz znika. Nie wyświetla się już fałszywy komunikat o błędzie, gdy gracz próbuje łowić ryby z wierzchowca. Usunięto błąd polegający na tym, że smocze kamienie, które nie zostały zablokowane po, po anulowaniu umieszczenia w sklepie prywatnym. Karmienie zwierzaka jest teraz możliwe również za pomocą skrótów klawiszowych. W sensie, k***a, napisaliby jakich na przykład, czy mam teraz całą klawiaturę opi***, żeby sprawdzić, który to skrót klawiszowy jest. Nie wiem. Powodzenia w szukaniu tego. Super, nie? Po co to? Po co kurwa napisać, jaki klawisz odpowiada, nie? Po co, po, no po co kurwa? Szukaj se. Podczas próby powiązania turbodeski surfingowej z duszą wyświetlany jest teraz prawidłowy kolor czerwony. Naprawiono błąd, który powodował brak tekstur graficznych na głowach kobiet ninja po założeniu stroju króliczka. Stroju króliczka, ale kurwa, czemu ta aktualizacja jest dla ninja i szamana? Poprawiają kurwa jakiś wachlarz, dodając zęby kurwa do wachlarza, albo wydłużając te sztylety. Poprawiają jakieś fryzury, ale, ale, ale po co? Gdy gracz wykonuje działanie takie jak uderzenie, pocałunek, francuski pocałunek na innym graczu, nie jest wyświetlany błąd systemowy. Dziękuję, że teraz emocje prawidłowo się wyświetlają. Już lecę kupić maskę emocji. Podczas teleportacji do obszaru wojny gildii atakom diabłów nie jest już wyświetlany błąd systemowy. Umiejętności z efektem teleportacji, takie jak szybki atak i wilczy skok, działają teraz poprawnie przeciwko Alastorowi. Usunięty błąd polegający na tym, że postać, która została zabita podczas gdy była niewidzialna, nie pozostawia już, nie, nie, nie pozostawała już niewidzialna. Usunięto błąd polegający na tym, że umiejętność nie była już widoczna na postaci po tym, gdy została zabita w strefie walki. Ale k***a, oni naprawiają, ten, nikt nawet tego nie zgłasza. Sami, ja nie wiem, jak oni wyszukują te błędy, naprawdę, ja bym chciał to wiedzieć. Gdy męskie postacie ninja wykonują ataki z łuku z włączonym dźwiękiem, nie jest już wyświetlany błąd systemowy. Kto k***a w Metinie używa dźwięków? Wzmocnienia pomoc smoka i atak plus zostały robione tak, aby nie były już mylone z różową szatą, szatą miłości, szatą niebios i szatą słońca. Wykonane są przez inną postać. Nie rozumiem. Zostały poprawione tak, aby nie były już mylone z różową szatą, szatą miłości, szatą niebios i szatą słońca. Gdy są oglądane przez inną postać. No kurwa, niech mi ktoś to e, po polsku przetłumaczy, o co tu chodzi, bo ja, ja, ja nie panie maju, nie? Co ta poprawka ma robić, bo ja nie rozumiem. Kto to kurwa tłumaczył? Usunięto błąd graficzny nóg kobiet ninja. Widać, że translator wjechał na pełnej. Gdy zdejmują zbroję i są oglądane przez inną postać, ale kurwa, Kto jest takim k***a zbyrolem, że przybliża postać na maksa, patrzy na nogi i szuka błędów graficznych? O k***a, patrz, widać fiuta. No, no. <laughs> No po prostu wow, nie, no. Koniec z graficznymi przerwami w teksturach na głowie dla niektórych fryzur postaci kobiecych. Usunięto kilka problemów na mapie obrony statków. Chuje, nie napisali jakie. Świetna aktualizacja. Na pewno Kmicic już nagra zaraz trzy filmiki o tym, że Gameforge jest najlepszy, a Jakub to jest hejter i nie docenia tej pięknej firmy. Ale teraz przynajmniej Gameforge przez rok nic nie musi robić w tej grze. Dobra, idziemy kupić te yy, sztuletki ninży. Nie mogę się doczekać, kurwa, żeby zobaczyć, jak wyglądają. O to walczyłem. <laughs> Już wiem, że będzie kurwa essa, nie? Moi drodzy, to na co wszyscy czekali. Update Giver. Pierwsza leci chakram. Broń, którą nikt nigdy nie używa. Jest tylko po to, żeby Yangi zdobyć na magazyn. Uuu. Jestem ciekaw, ile grafik robił. Dobra, jedziemy dalej. Siemensy. Kolejna broń tylko po to, żeby yy, dać ją do peta. Jako żarcie. Kolejna broń. Czyli czakram z wylewem. <laughs> Nie wiem, jak mam to skomentować w sumie. Dobra, yy, jedziemy dalej. Yy, akurat to nie wiem, jak wyglądało. Pewnie wydłużyli to o te ostrza. Też w sumie nie wiem, jak wyglądały te yy, daggery węża, no bo każdy ma nakładkę, więc no i tak ty, nigdy nikt nie widzi tych broni. Dobra, yy, no i to. Zodiak. <laughs> Wygląda jak kastet, kurwa, nie? W sensie, wow. Boże, jak Gameforge takie rzeczy wrzuca, to już wiem, że nigdy już kontentu nie dostaniemy. Tam mówisz? Ale z mojego reflinka się zarejestruj, wiesz? Żebym dostał zero złotych. <laughs> X D. Dobra.
Więc no powiem tak, no giga aktualizacja. Wydaje mi się, że nowy challenge będziemy robić k***a ninją. Czu-, czuję potencjał do yy, tego ro-, roleplaya. Będę udawał, że jestem ninją. Yy, jak Jakub yy, z-, wy-, yy, zarobił na handlarzu. Pamiętacie? Zaczynaliśmy od tego. Teraz mamy to, mamy osiemdziesiąt osiem wonów, mamy, yy, mamy alchemię. Proszę, tu jeszcze dwie takie strony. Powiem wam, że dzisiaj przyjęliśmy paręset wonów i nie czuję się jakoś lepszy. <laughs> Ta gra jest taka z***na, ja pier- <laughs> I wy się dziwicie, czemu mi psycha siada od tej gry. Jakub za jakieś rękawice ulepsza. FIFA Rafa, Fifloki od... A, a Jakub potem to przeklikuje w pięć sekund i nie ma. Potem Jakub miksuje naszyjnik, myśląc, k***a, że przynajmniej R N G oddaj. Ta trzy razy ulepszałem. Zostało mi paręset wonów jeszcze. Z-, ludzie dali na jedno ulepszenie, to przynajmniej prawie jed-, jedna wpłata na S M mi się, no może nie prawie, no jeszcze trochę brakuje. Panie, to dopiero Metin się zacznie i chęci do gry wrócą. Wiesz, to będziemy na dzień i noc, no bo patrz, zrobić broń na plus piętnaście, wtedy każdy won, który będę zbierał, już nie będzie nigdy przepalany bez sensu. W sensie, znaczy, znaczy bez sensu, w sensie, że zawsze będzie widać progres, no bo wiesz, albo będziemy zbierać na nową szarfę, czyli kupię o-, osobno łuk Zodiaku i osobną szarfę, albo będziemy zbierać na jakieś y, y, rzeczy typu rękawicę nową, wiesz, więcej się będzie działo na tej postaci. Aktualnie, no, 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 ja nie chcę skipować tej broni, bo mnie chuj strzeli, że ona jest na plus czternaście. I tak w ogóle cud, że jest na plus czternaście, bo ja myślałem, że nigdy nie będzie na plus czternaście. Aha. Czyli to, to mi dało dwadzieścia punktów Gaja. Super nagroda. Na jakim poziomie przepustki bojowej to dało mi? Ile punktów musiałem na to uzbierać? Z tysiąc punktów. <laughs> Żeby mieć dwadzieścia punktów Gaja. <laughs> Gej po nie? Dobra. Uwaga. Ta na pewno. Je, nawet koń nie wszedł. K***a, po raz dwudziesty. Zdradziłaś k***a mnie?
Nawet mi się nie chce komentować tego, bo smutno mi. No nie mam więcej rytualnych, tylko magiczne zostają. Tyle wonów chcę przy... znowu. <laughs> Nic ku... To opóźnienie. Moi drodzy, przepaliłem dzisiaj tyle S M-ów i telefonów, że mam dosyć k***a tej gry. Super. Tak, właśnie to jest to. Zapaliłem tyle i przepaliłem to w, w jeden stream. Super. Ale się świetnie czuję. Ja p***. O, jest. Uwaga, czy widzowie mieli rację i ta miotła działa... Yy, o, jest, nowe przedmioty. Czy ta miotła działa tak, jak widzowie mówili? Co w ogóle daje? tysiąc pięćset H P, piętnaście potwory. Siła w walce z kamieniami, nie metin. To i to. Dobra, kupujemy zaczarowaną miotłę. Kupujemy przeklętą miotłę. I moi drodzy, czy widzowie mieli rację, że z tych mioteł bije się jak z dechy? Dlatego ludzie dechy nie kupowali w item shopie. Nigdy nie wiedziałbym, że to wierzchowiec. No. Alo? Gdzie mogę skilla użyć? Czemu mi wir... Smoczy wir nie działa? Czekajcie, może tej drugiej. Tu się p***cie wszyscy. Czoło. Sam widziałem, jak dwie osoby napisały u mnie, że nie kupi dechy, dlatego że miotła będzie działać jak decha. <laughs> Ja bym chciał zobaczyć minę tych f***ów. Jak, nie, jak się okazało, że kupili jeszcze S M stracili. <laughs> I nic z tego nie mają teraz. Powiem wam. Ale powiem, wierzchowce są słabe. No porównajcie se dwadzieścia na potwory, a dziesięć na metiny. Co ty pierdolisz? Przecież po animacji widać, że masz. Ku- A! No niestety, wiesz. Nie da się. Dobra, ja spadam. Trzymajcie się na razie. Eee, do potem.